Cześć, zapraszam Was dzisiaj na test oraz pierwsze wrażenie najnowszego podkładu marki Essence Camouflage dwa w jednym Makeup and Concealer. Podkład ten pokazywałam Wam między innymi jako nowość w nagraniu właśnie z nowościami na jesień dwa tysiące szesnastego. Obok fluidu marki Catrice H D Coverage Foundation, który jest już hitem na internetach. Ten podkład również Was zaciekawił, występuje w trzech odcieniach, kosztuje piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i sprawdzimy, czy faktycznie jest tak nieziemsko kryjący, jak to twierdzi producent. W skrócie, co jest jego największą cechą, najlepszymi atrybutami. Wysokie, wysoki stopień krycia, bez efektu maski, long lasting, czyli długotrwały, dodatkowo ma kremową formułę, wysoce napigmentowany, co już wspomniałam, jest, łączy w sobie wszystko to, co najlepsze między korektorem a podkładem, nadaje się do każdego rodzaju skóry, na wszystkie niedoskonałości, daje matowe i takie delikatne wykończenie, bez efektu maski, co już też było wspominane. I dla najlepszych rezultatów oczywiście możemy go aplikować przy pomocy gąbeczki, tudzież pędzelka. Moim pędzlem dzisiaj będzie T dziesięć z Loftu. O, czyli taki zwykły flat top. I zabieramy się za test. Ja używać będę kolor <clears throat> w odcieniu dziesięć, czyli oczywiście najjaśniejszy, jak to przystało na prawdziwego bladziocha. I to jest dziesiątka, odcień Ivory. Niestety, to co ja już zaobserwowałam, to on czasami może niestety trochę ciemnieć. Zaraz zobaczymy, jak on będzie się spisywać. Jak widzicie, niedoskonałości u mnie dzisiaj jest co niemiara, jakieś tutaj zaczerwienienia, przebarwienia. No i zobaczymy, jak on sobie będzie z tym wszystkim radzić. I zabieramy się za nakładanie. Tadam! Podkład nałożony. E, powiem Wam, że poszło mi to bardzo zwinnie. E, podkład rozprowadza się bardzo dobrze przy użyciu pędzla, tak jak już Wam pokazywałam, to jest T dziesięć marki Loftu, czyli przy mm, zwykłym po prostu rozprowadzałam flat topem. Podkład rewelacyjnie się rozprowadził, ma świetne krycie. Jeśli mm, uwzględniając fakt, że podkład kosztuje piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, to śmiało mogę powiedzieć, że nie spotkałem się jeszcze z takim rewelacyjnym produktem do twarzy w tej cenie. Naprawdę, naprawdę, naprawdę jestem mile zaskoczona. Tak jak już wspomniałam, wykończenie jest, producent pisze, że wykończenie jest matowe. Nie do końca bym się z tym zgodziła. Faktycznie podkład ładnie zastyga na, na skórze, ładnie się z nią łączy, nie ma efektu błyszczenia się cery, natomiast ja wielkiego matowienia nie widzę, dlatego jeśli macie skórę przetłuszczającą się, czy też mieszaną, to jak najbardziej, zresztą jak każdy podkład musimy go utrwalić, Czy to pudrem transparentnym, najzwyklejszym, utrwalającym, czy to jakimś pudrem ryżowym matującym. Natomiast jeśli chodzi o moje niedoskonałości, z większością sobie ten podkład rewelacyjnie zaradził. Zresztą ja nie mam jakichś e, wielkich e, tutaj niedoskonałości, one gdzieniegdzie się występują, jak tutaj, czy też zaczerwienienie na brodzie e, i tutaj ten mały wyprysk, ale myślę, że ten podkład e, to wszystko zakamuflował. Ja nic nie widzę. <laughs> Chciałabym, żeby zawsze tak to trwało, taka idylla, natomiast moja, moje zastrzeżenie tyczy się koloru. Niestety odcień jest jak najbardziej bardzo, bardzo ładny, będzie Wam się odpowiadać, bo to jest jasny odcień z domieszką pigmentów żółtych i on takowy jest, jak go świeżo wyciśniemy. Ale spójrzcie, jaka jest różnica, jak on się po czasie utleni. Ten, tą stróżkę wyciskałam, no nie wiem, dwie minuty temu, a spójrzcie, jaka jest po prostu kolosalna różnica. Podkład niestety utlenia się i ciemnieje. Na twarzy na razie tego nie zauważyłam, on się wielce nie odcina z moją szyją, więc nie ma tragedii, ale no niestety to jest niewątpliwy minus tego, tego fluidu. Zobaczymy, jak będzie się sprawował dalej. Póki co Essence Camouflage dwa w jednym Makeup and Concealer bije na głowę. Myślę, że droższe podkłady co najmniej dwukrotnie czy trzykrotnie droższe z wyższej półki. Szczegóły znajdziecie na mojej stronie ladymakeup kropka p l, gdzie zapraszam Was tam serdecznie. Możecie poczytać troszeczkę więcej o tym podkładzie. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Pa, pa, pa.